Modlitwa na wieczór z Maryją. Witajcie, moi drodzy, w sercu Maryi. Dobra Matko, Maryjo, chcemy dziś trwać przy Tobie, gdy dzień dobiega końca. Sercem pełnym wdzięczności i zmęczenia, z ciszą wieczoru i pragnieniem pokoju. Chcemy spocząć przy Tobie jak dzieci przy Matce, bezpiecznie, ufnie i prawdziwie. A teraz uczyńmy znak krzyża i odmówmy modlitwę. Maryjo, Matko Jezusa i moja Matko, otocz mnie dziś swoim płaszczem miłości, zabierz z mojego serca wszystko, co mnie niepokoi i zanieś moje troski do Jezusa. Bądź ze mną tej nocy w duchu czułości, pokoju i zawierzenia. Gdy cisza obejmuje świat, a myśli nie zawsze chcą ucichnąć. Bądź przy mnie, gdy sen nie nadchodzi, a serce wciąż szuka ukojenia. Otul mnie swoim pokojem, jak matka tuli dziecko do snu. Niech Twoja obecność rozświetla mrok, a Twoja miłość ogrzewa moje serce. Strzeż moich snów, prowadź ku dobru i ucz mnie ufać nawet w ciemności. Matko, czuwaj przy mnie tej nocy, strzeż moich myśli, moich snów, prowadź mnie ku pokojowi, który daje nam tylko Bóg. W Twoje matczyne dłonie oddaję moją rodzinę, tych, których kocham i tych, za których się modlę. Maryjo, naucz mnie kochać cicho, ufać głęboko i wierzyć nawet wtedy, gdy nie widzę światła. Maryjo, Matko, bądź z nami, bądź przy nas, bądź w nas. Amen. Kochani, wysłuchajcie teraz błogosławieństwa. Niech Maryja, Matka i Pocieszycielka, otuli was swoją miłością, niech prowadzi was ku Jezusowi, niech błogosławi wasz sen, niech obdarzy wasze serce pokojem. Dziękujemy Ci, Maryjo, za Twoją obecność. Pozwól nam zasnąć z modlitwą na ustach i nadzieją w sercu. Jutro znów tu będziemy, jeśli pozwolisz, by znów przy Tobie odnaleźć pokój. Moi kochani, jeśli Maryja przyniosła Wam dziś pokój, zostawcie serce dla niej. Udostępnijcie modlitwę komuś, kto też potrzebuje czułości Matki. Niech każde kliknięcie będzie modlitwą. Subskrybujcie, by wracać tutaj codziennie. Życzę błogosławionego wieczoru z Maryją w sercu.